Witam, dzisiaj zajmiemy się funkcjami. Funkcje to zbiór zgrupowanych instrukcji, bloków kodu, w którym można wykonywać odpowiednie funkcje, wewnętrzny kod, w którym ma wykonać jakąś funkcję. Funkcja ma ciało, trzeba je zadeklarować. Zbiór zgrupowanych instrukcji. Oto przykład funkcji. Funkcję musimy. No, przykładowa funkcja zaczyna się od słowa function. Function. Słowo kluczowe function, nazwa funkcji, czyli do, y, wpiszemy tutaj dodawanie. Jedną z najgorszych rzeczy w kodzie, o, źle wpisałem na górze, jest powtarzanie jakiegoś kodu wielokrotnie. I możemy go włożyć w funkcję wtedy i wywołać. I zamiast pisać ten kod wielokrotnie dwadzieścia razy go powtarzać w różnych momentach naszego programu, możemy go powtórzyć raz, jako, wywołać go jako funkcję. Więc to jest tak, funkcja, function i nazwa funkcji. Słowo kluczowe funkcja dla deklaracji naszej funkcji, nazwa funkcji to dodaj i parametry albo argumenty funkcji. W tym przypadku zrobimy to A, z, mhm, A i B. Oczywiście nie wpisałem czegoś takiego jak w ustawieniach behavior, automatyczna aktualizacja off i wtedy nam się to nie chrzani. Kodujemy oczywiście w CodePenie A, B. To są parametry, argumenty funkcji i tutaj otwieramy blok funkcji, zwany także ciałem funkcji. I tutaj wpisujemy na przykład A plus B. Document write. Żeby nam się to ładnie wypisało, document kropka write. Program CodePen, w którym piszemy, oczywiście jest programem, który nam nie podpowiada. I jest to dobre dla nauki. Później oczywiście jak najlepiej jest używać programu, który podpowiada, gdyż szybciej piszemy kod. Więc tutaj wpisujemy parametry A B, document write A plus B, dodajemy nasze parametry, a jako argumenty dodaj pięć plus sześć. Wywołujemy funkcję, podając jej nazwę i wpisując argumenty, jeśli funkcja posiada parametry i argumenty, bo może ich nie posiadać. Klikamy oczywiście uruchomić i wychodzi nam jedenaście. Funkcja zadziałała. I o co chodzi z tymi powtórzeniami? Tą funkcję możemy wywołać wielokrotnie. W różnych elementach kodu, na przykład jest nam potrzebny wynik jakiegoś dodawania i tutaj dodajemy znowu siedem i osiem. Teraz takie argumenty i uruchomić.
jedenaście i piętnaście. Oczywiście. <clears throat> Nie zrobiliśmy żadnej przerwy. W każdym razie chodzi o to, że funkcję można wywoływać wielokrotnie. Dodaj dwa i trzy. I w momencie, kiedy w bloku kodu potrzebujemy w całym kodzie kilkakrotnie wywołać funkcję dodawania, wpisujemy różne parametry, wpisujemy po prostu dodaj i możemy ją wykonać w różnych miejscach kodu. W, u, wykonaliśmy funkcję trzykrotnie. Czyli tutaj a plus b to są nasze parametry, ciało funkcji, blok funkcji a plus b, document write, czyli to, co funkcja ma wykonać. Zamykamy nawias, wszystko musi być zamknięte w klamerkach, czyli function to deklaracja, dodaj nazwę, document write zamknięte w klamerkach to jest ciało funkcji. Później wywołanie funkcji. Musimy wpisać nazwę funkcji, czyli dodaj, oraz pięć i sześć, czyli argumenty dowolne, jakie chcemy. Mogą być stringi, mogą być inne rzeczy. Jeśli mamy dodawanie, no to wiadomo, że raczej się dodaje. pięć plus sześć, siedem plus osiem, piętnaście i dwa i cztery. Uruchomić. Kolejna funkcja, tym razem bez parametrów i argumentów. Funkcja anonimowa. Deklarujemy ją słowem function. Teraz wpisujemy słowo hello. Hello. E, tutaj zostawiamy, te nawiasy muszą oczywiście być, tylko tym razem nie wpisujemy w nich żadnych parametrów. Na dole w jej wywołaniu nie będziemy wpisywać argumentów. Function i funkcja ma nam wypisać oczywiście document write, document kropka write i oczywiście ma nam wypisać słowo cześć. Nie zapominamy oczywiście o cudzysłowach. Cześć. Cześć. Cześć, cześć, cześć. Jest. Dobra. Pyk, wypisujemy. Zamykamy tutaj nawias i funkcję musimy wywołać. Czyli tak, function hello, nawiasy puste, bo funkcja anonimowa, document write, cześć. I teraz wpisujemy wywołanie funkcji. Musimy ją wywołać, czyli piszemy z powrotem nazwę hello i nawiasy. W tym momencie hasło, funkcja została wywołana. Jeszcze klikamy na uruchomić, bo to jest taka wada CodePena i wpisuje nam się cześć. Oczywiście wpisujemy, możemy to wywołać tak samo wielokrotnie, gdy mamy na przykład powitać jakichś nowych członków naszego forum, naszej strony internetowej i każdemu chcemy wypisać cześć, no to nie będziemy pisać każdemu, tylko wywołamy funkcję hello.
Hello. Pyk. No i nam wyjdzie oczywiście to samo. Cześć. No, tak. Uruchomić. Wyjdzie nam cześć, cześć, cześć. Mhm, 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 mhm. No i bardzo pięknie. To jest właśnie najprostsza deklaracja funkcji. Function, słowo kluczowe, hello, nawiasy, w które wpisujemy lub nie wpisujemy parametrów. Pierwsze są parametry, argumenty są później. Później piszemy ciało, ciało funkcji, blok funkcji. Oczywiście tutaj wpisaliśmy najprostszą instrukcję, taką jak document write. Może być to dużo bardziej złożone i dzięki temu kod jest bardziej czytelny, że oddzielne. Czasami po prostu się nie da zrobić tego wszystkiego bez funkcji. Funkcji to taki program w programie komputerowym, który stanowi ciało, oddzielny blok, którym można wpisywać oddzielne programy, żeby się wszystko po prostu nie łączyło ze sobą i nie mieszało. Funkcja jest wykonywana linijka po linijce. Dalej lecimy. I teraz wróćmy jeszcze na chwilę do naszej funkcji dodaj A i B. To są nasze argumenty, parametry, chociaż bardziej słyszałem, że parametry. Return A plus B. Tym razem używamy magicznego słówka return A plus B, co oznacza, że nasz wynik funkcji możemy dodać do zmiennej. Tworzymy zmienną let wynik równa się dodaj, czyli wywołanie funkcji, bo nazwa naszej funkcji to jest o, i wpisujemy nasze argumenty, bo parametry raczej wszyscy stosują, że są na górze, chociaż nieraz to się zdarza, że stosują to zamiennie, ale prawidłowe nazewnictwo, z tego co wiem, to A plus B tutaj na górze to parametry, a na dole to argumenty, ale to też chyba nie jest do końca tak istotne. I oczywiście teraz wypisujemy document write wynik, czyli tym razem wypisujemy naszą zmienną i wtedy mamy dzienną i to musimy, możemy wpisywać wielokrotnie. Document write wynik, document write wynik, document write wynik, tak? Nie możemy zmieniać, tylko będzie nam cały czas wychodziło. Wynik, piszemy document write. Czyli jeszcze taką do funkcji można wykorzystać. Do deklaracji funkcji można wykorzystać słówko, słówko return i jego też bardzo często się stosuje. Funkcje są taką jedną z najważniejszych składników programu, poza zmiennymi i tak dalej. Więc teraz przejdźmy do kolejnej naszej funkcji. Tym razem to będzie strzałka, funkcja strzałkowa. Funkcja strzałkowa, czyli tak zwana arrow function. Kodujemy w CodePenie. Jeszcze pokażmy funkcję bez argumentów i parametrów. Jest to funkcja ta sama dodaj, tylko tutaj wpisujemy wtedy document write trzy plus siedem w ciele funkcji, czyli nie używamy tak na przykład a, b czy jakichś innych zmiennych, jakichś innych parametrów, argumentów, tylko wpisujemy bezpośrednio trzy plus siedem, a później dodaj i też nam wychodzi dziesięć. Nie podajemy parametrów tutaj, tylko od razu w ciele funkcji dodajemy zadanie, które ma być wykonane. To jest taka funkcja bez argumentów, funkcja bez parametrów. Dobra, teraz przechodzimy, tak jak mówiłem, do Nagrywa się funkcji strzałkowej. Tadam! Dobra, więc zaczynamy. Funkcja strzałkowa. Tworzymy zmienną let minus. Tak się zaczyna. Później robimy znak równości, czyli przypisania, nawias, znowu znak równości, tylko z taką strzałką. Otwieramy klamerki. Jeśli mamy tylko jedno polecenie wewnątrz, nie musimy używać klamerek. Jeśli nasz blok stworzony z jednej funkcji i wpisujemy document write pięć minus dwa i tak samo wywołujemy funkcję. No, funkcje są oczywiście do siebie podobne. W tym momencie, jakbym chciał ją przerobić na zwykłą funkcję, tą podstawową taką, nazwijmy się zwykłą deklarację funkcji niestrzałkową, to po prostu słowo let zastąpiłbym w tym momencie słowem function i skasowałbym znak równości i znak równości ze strzałką większości. Działa dokładnie tak samo. Ale jest to kolejny rodzaj funkcji, która jest popularna i wiele osób stosuje w kodzie te funkcje i tak dalej. Tutaj oczywiście też możemy stworzyć parametry a przecinek b. No tutaj wpisać a odjąć. No do funkcji też oczywiście strzałkowej możemy wykorzystać argumenty, czyli a przecinek b, nasze przykładowe argumenty, document write, tym razem mamy funkcję minus, więc a odjąć b i wpisujemy minus i nasze parametry to jest dwanaście i sześć. I co nam wychodzi? sześć. Funkcje to jedne z najważniejszych elementów w kodzie, są niezbędne w programowaniu i nie da się bez nich żyć. Są wykorzystywane w wielu elementach, w jednym kodzie, rozbudowanym kodzie może być bardzo dużo funkcji i wiele wywołań pojedynczych funkcji i tak dalej, i tak dalej. Ale to już się przekonamy, kodując skomplikowańsze, bardziej skomplikowane rzeczy. No więc to by było na tyle w tym, na szczęście nie za długim odcinku, ale też i nie za krótkim. Łyknęliśmy tylko taką podstawową wersję funkcji, którą na pewno trzeba będzie rozszerzyć w momencie, gdy się zaczyna kodować. Powtarzając, let minus to jest deklaracja funkcji, równa się to jest funkcja strzałkowa, a plus b to parametry, a równa się i pyk pyk równa się i strzałka większości. Otwieramy ciało funkcji, w ciele funkcji wpisujemy komendę document write i funkcję musimy wywołać. Możemy też ją wywołać na przykład add event listenerem, ale teraz wywołujemy ją, ale to już temat na osobną lekcję. Na razie tylko tyle. To są podstawy takich funkcji. Funkcja zwykła, funkcja strzałkowa, ich deklaracja, nazwa, parametry, ciało funkcji i wywołanie. To najważniejsze rzeczy. Ja już dziękuję i pozdrawiam.